Nauczanie domowe, 30 lipca. Księga Kapłańska, rozdział 23. Pan przemówił do Mojżesza tymi słowami. Oto czasy święte dla Pana, zwołanie święte, na które wzywać ich będziecie w określonym czasie. W pierwszym miesiącu, 14 dnia miesiąca o zmierzchu, jest Pascha dla Pana, a 15 dnia tego miesiąca jest święto przaśników dla Pana. Przez 7 dni będziecie jedli tylko przaśne chleby. Pierwszego dnia będzie dla was zwołanie święte. Nie będziecie wykonywać żadnej pracy. Przez 7 dni będziecie składali w ofierze dla Pana ofiarę spalaną. Siódmego dnia będzie święte zwołanie. Nie będziecie w tym dniu wykonywać żadnej pracy. Potem Pan powiedział do Mojżesza: mów do Izraelitów i powiedz im: kiedy wejdziecie do ziemi, którą ja wam dam, i zbierzecie plon, przyniesiecie kapłanowi snop jako pierwociny waszego plonu. On dokona gestu kołysania snopa przed Panem, aby był przez niego łaskawie przyjęty. Dokona nim gestu kołysania w następnym dniu po szabacie. I odliczycie sobie od dnia po szabacie do dnia, w którym przyniesiecie snopy do wykonania nim gestu kołysania 7 tygodni pełnych, aż do dnia po siódmym szabacie odliczycie 50 dni i wtedy złożycie nową ofiarę pokarmową dla Pana. 10 dnia siódmego miesiąca jest dzień przebłagania. Będzie to dla was zwołanie święte. Będziecie pościć i będziecie składać Panu ofiary spalane. 15 dnia tego siódmego miesiąca jest święto namiotów. Przez 7 dni dla Pana. Pierwszego dnia jest zwołanie święte. Nie będziecie wykonywać żadnej pracy. Przez 7 dni będziecie składać ofiary spalane dla Pana. Ósmego dnia będzie dla was zwołanie święte i złożycie ofiarę spalaną dla Pana. To jest uroczyste zgromadzenie. Nie będziecie wykonywać w tym dniu żadnej pracy. To są czasy święte dla Pana, na które będziecie dokonywać świętego zwołania, aby składać ofiarę spalaną dla Pana. Ofiarę całopalną, ofiarę pokarmową, ofiarę krwawą i ofiarę płynną. Każdego dnia to, co jest na ten dzień przeznaczone. Dni święte powinny być święte. To jest ich natura. Bardziej potrzebne są nam niż Bogu. Owszem, pokazanie, że jakiś dzień, jakiś czas przeznaczam dla Boga, świadczy o tym, że respektuję Boże prawo. Respektuję prawo Boga do czasu, prawo Boga do siebie, prawo Boga do tego świata. Bóg jest na tym świecie, ale właśnie dni święte podkreślają tę Jego obecność. Pozwalają też na to, że ja z większą uwagą podchodzę do tego, co jest święte. A w związku z tym mam Skupione oczy, skupione wnętrze na Bożych dziełach i na Nim samym. Dlatego ja tego bardziej potrzebuję niż On. On zawsze jest, ale ponieważ zaprosił mnie do współpracy, chcę zapytać, czy ty jako człowiek widzisz to, że jesteś moim współpracownikiem? Czy ty jako człowiek chcesz ze mną usiąść, porozmawiać, ucieszyć się sobą? To jest świętowanie. Świętowanie to czas, który sobie przeznaczamy, sobie poświęcamy, sobie ofiarujemy. To jest nasz czas, dlatego go potrzebujemy. Świętowanie nie może być zabałaganione, nie może być przepracowane, nie może być przespane, a w związku z tym powinno być dobrze zaplanowane, przemyślane, dobrze zorganizowane i też dobrze zakorzenione. Bo przecież nie w tym sprawa, że coraz bardziej mamy wymyślać jakieś atrakcje na świętowanie. Nie chodzi o to, żeby ciągle było coś takiego, co nas musi ekscytować czy emanować czymś nowym. Oczywiście Bóg zawsze jest nowy, ale z drugiej strony to zakorzenienie oznacza, że ja wiem, co będzie, że jest to przewidywalne dla wszystkich członków rodziny, dla wszystkich parafian, dla wszystkich, którzy należą do danej wspólnoty. Ja na tym świętowaniu czuję się dobrze, bo ono jest zakorzenione w nas, w naszej tradycji, w naszym sposobie funkcjonowania. Świętowanie to liturgia w kościele i w domu. Widzimy w tym tekście, że są tam święte zwołania w tych dniach, święte zgromadzenia. I te zgromadzenia sprawują czynności jakieś kapłańskie, czynności ofiarnicze. Jest to liturgia całego zgromadzenia, które chce oddać chwałę Bogu. Te kościelne, oficjalne działania są oczywiście bardzo jasno określone. I tutaj też mamy wskazówki coraz bardziej uszczegóławiane w księgach Starego Testamentu. Ale dzisiaj, teraz bardziej powinniśmy jeszcze skupić się na tej liturgii w domu. Bo przecież tak jak w kościele jest ołtarz, tak w domu jest stół. Wokół tego stołu się gromadzimy. Nie może zabraknąć wspólnego posiłku. Nie może zabraknąć poważnej rozmowy. Właśnie przy stole, przy tym ołtarzu domowego kościoła. W kościele jest ambona.
To oznacza mówienie, komunikowanie, przedstawianie i przyjmowanie zasad, słów pocieszenia, autorytetu rodziców. Tego potrzebujemy. To jest ta nasza ambona, w której wygłasza się coś pięknego, ważnego, potrzebnego i słucha się tych właśnie istotnych dla życia rodzinnego zasad. Mamy konfesjonał, miejsce przebaczenia. Ile razy potrzebujemy tego, żeby nauczyć się uznania swojej winy, przyznania się do jakiegoś niedomagania, słabości, upadku i prośby o to, żeby przebaczenie zostało udzielone. I mamy tabernakulum. Tu można powiedzieć bogactwo porównań. Lodówka, spiżarka, kuchnia. Tak, bo to jest miejsce, w którym przechowujemy skarb chleba życia. Przechowujemy coś, co jest dla nas ciągłym pokarmem. Jasne, że rodzi się na ołtarzu, ale w tym tabernakulum obecność chleba żywego jest dla domu też znakiem, że ja potrzebuję żywności, potrzebuję wspólnego posilenia się, potrzebuję zatroszczenia się o najbliższych, aby każdy miał to, co jest mu potrzebne. I ta troska jest wyrazem mojej obecności przy tym drugim człowieku. Liturgia domowa we wszystkich wymiarach. Nie możemy przerzucać wszystkiego do budynku kościoła i wypłukać z jakichś uroczystości rodzinnych, domowych. No właśnie tutaj w domu mamy odkrywać, że przy naszym domowym ołtarzu, przy stole dokonują się te cudowne, wspaniałe wydarzenia, które pozwalają nam odradzać się, poczuć wspólnotę, odkrywać misję, którą mamy, no i ucieszyć się sobą, że naprawdę to jest dar, wielki dar naszej rodziny, że otrzymaliśmy siebie nawzajem i razem możemy dziękować Bogu i wobec Boga stawać w tych swoich codziennych sprawach. To jest nasz domowy kościół, to jest nasza domowa liturgia i to jest nasze domowe świętowanie, które czerpie z Eucharystii, czerpie ze wspólnego zwołania świętych, ale ci święci mają też w domu swoją liturgię i swoje przeżywanie i swoje święto.